Wielki skandal wybuchł w środowy wieczór po tym, jak portal Onet.pl podał, że trzech żołnierzy zostało zatrzymanych przez żandarmerię wojskową i toczy się wobec nich śledztwo prokuratorskie w sprawie przekroczenia uprawnień. A jak przekroczyli te uprawnienia, szanowni państwo? Strzegli polskiej granicy, strzegli przejścia polsko-białoruskiego przed napływem migrantów, oddali strzały ostrzegawcze w powietrze, kiedy migranci próbowali przekroczyć granicę. Migranci uzbrojeni w różne urządzenia, bo wiemy, że to się dzieje w ostatnich dniach, tygodniach. Zresztą jeden polski żołnierz jest w stanie krytycznym i za to zatrzymała ich Straż Graniczna i za to trwa sprawa w prokuraturze. Jest śledztwo, wielki skandal, cała Polska mówi o hańbie. Zapraszam na analizę polityczną. Witam, dzień dobry na kanale Analiza Polityczna. Tak bardzo na szybko się dzisiaj zebrałem z samego rana, po tym jak przeczytałem w godzinach wieczornych informację podaną przez portal Onet.pl. Dziękuję, że Państwo tutaj jesteście ze mną. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam do dawania łapek w górę, zachęcam do komentowania, to pomaga w algorytmie. Kanał Analiza Polityczna można również wspierać poprzez system Patronite albo przycisk Wesprzyj tutaj na YouTubie. Budujmy razem konserwatywną społeczność na polskim YouTubie. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. I przejdźmy do tego komentarza, bo ja po prostu sam przez chwilę nie wierzyłem w to, co przeczytałem. Trzech żołnierzy w miejscowości przygranicznej do granicy polsko-białoruskiej w momencie, kiedy imigranci atakowali polską granicę, oddali strzały ostrzegawcze w powietrze po to, żeby w jakiś sposób wzbudzić w tych ludziach poczucie lęku, po to, żeby nie przechodzili na polską stronę. Migranci oczywiście uzbrojeni w różne rzeczy, w jakieś kije, w jakieś noże na patykach. Wiemy, że jeden też z żołnierzy dostał konarem drzewa ostatnio. Także to nie są ludzie bezbronni, ludzie, którzy tylko chodzą z telefonami komórkowymi w rękach. To tak na granicy nie wygląda. I co spotkało tych żołnierzy, którzy chronili polskie granice? Zdarzenie w ogóle miało miejsce na przełomie marca i kwietnia. Spotkało ich to, że zatrzymała ich Żandarmeria Wojskowa, a w sprawie toczy się śledztwo prokuratorskie. Ba! Nawet został powołany specjalny zespół w połowie kwietnia, czym prokuratura sama się chwaliła. Prokuratura zarządzana przez Adama Bodnara. Specjalny zespół do badania tego typu przypadków. Właśnie przekraczania uprawnień przez żołnierzy na polsko-białoruskiej granicy. No gdzie my żyjemy, szanowni państwo? Czyli rząd oficjalnie mówi, że mamy wojnę hybrydową, że należy strzec z granic, że potrzebne są konkretne działania. Natomiast trzech żołnierzy, którzy zastosowali konkretne działania, musieli pewnie użyć tej broni, nie było innego wyjścia. Tych trzech żołnierzy zostało zatrzymanych przez żandarmerię wojskową. Żołnierze już są na wolności, żołnierze wobec nich są już na wolności, natomiast śledztwo prokuratorskie trwa. Portal Onet podał też, że inni funkcjonariusze, którzy koledzy tych żołnierzy, inni żołnierze nawet zrobili specjalną zrzutkę na prawników dla tych ludzi. Uważają, że to jest hańba. Mówi się wprost o zhańbieniu polskiego munduru, no bo jak można oficera Wojska Polskiego ścigać, zatrzymywać i stawiać mu zarzuty, toczyć wobec niego śledztwo prokuratorskie, bo on wykonywał swoje obowiązki, bo on strzegł polskiej granicy. I teraz rzecz, już pomijam tą prokuraturę Bodnara. Po Adamie Bodnarze, jak widać, można się wszystkiego spodziewać. Uległ, tutaj też jak czytamy, uległ jakimś aktywistom walczącym przy granicy o to, żeby ci ludzie przechodzili. No to proszę bardzo, no to zhańbił polski mundur takimi działaniami prokuratury, ale to, co jest naprawdę przerażające, to, co jest też hańbiące dla polskiego rządu, to postawa wicepremiera ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza, który wieczorem po tej publikacji Onetu, on na Twitterze pisze, że on jest zaskoczony, on o niczym nie wiedział, że to jest hańba, to trzeba szybkie działania podjąć, żeby to wszystko zakończyć. Chłopie, ty jesteś wicepremierem polskiego rządu, ministrem obrony narodowej. I ty nie wiesz o tym, że żołnierzy ci niemal 2 miesiące temu zatrzymali przy polskiej granicy? Żołnierzy broniących polskich granic? No ludzie, chłopie, to ty jesteś szefem MON? Kim ty jesteś? No naprawdę, no nie da się tego, szanowni państwo, inaczej komentować, jak wicepremier państwa polskiego, człowiek posiadający informacje ściśle tajne, bo wicepremierzy już takie informacje posiadają, człowiek odpowiadający też za służby wojskowe, człowiek nadzorujący wojsko, on nie wie, że mu żołnierzy zatrzymała prokuratura i żandarmeria wojskowa. No co to? Kim jest Władysław Kosiniak-Kamysz, jeżeli nie po prostu niekompetentnym politykiem w tym momencie?
Ludzie mu piszą o hańbie, ludzie piszą, że splamił polski mundur i mają rację. Bardzo ciekawie sprawę podsumował profesor Sławomir Cenckiewicz, historyk, który oprócz tego, że napisał, że Kosiniak-Kamysz nic nie wie o tym, że zatrzymano żołnierzy Wojska Polskiego, to jeszcze dodał, że SKW robi wszystko, żeby polskiego wojskowego odwołać jako ambasadora przy NATO, a za polskiego człowieka wchodzi ktoś z zagranicy. To wszystko się dzieje tak, jakby po prostu to Wojsko Polskie dziś służyło do prywatnych porachunków, tak? Sprawę komentuje Sławomir Cenckiewicz. Być może tak, natomiast to wszystko wygląda po prostu źle. Kilka dni temu rozmawiałem z byłym ministrem, posłem z Podlasia, Adamem Andruszkiewiczem. On mi powiedział, że nieoficjalnie w kuluarach jego znajomi, którzy pracują w wojsku, mówią, że jest strach przed podejmowaniem jakiegokolwiek działania. Że żołnierze boją się użyć broni, boją się zareagować za mocno, bo boją się, jakie mogą spaść na nich konsekwencje. Czyli żołnierze już wiedzieli o tej sytuacji. Andruszkiewicz nawet o niej nie wiedział, a żołnierze o tym wiedzieli. I proszę bardzo, co mamy, co się dzieje, co się wydarzyło. Gruchnęła taka wiadomość. To tak, jakby policja, łapiąc złodzieja, nie mogła użyć kajdanek. Tak jakby się policjanci mieli obawiać założyć kajdanki na ręce złodzieja albo przestępcy, bo ktoś przyjdzie z jakiejś fundacji, powie, że to niehumanitarne, do prokuratury i pan Bodnar klepie to dalej i po policjancie. Tak nie działa skuteczne państwo. Rozjadą nas bez trudu, jeżeli będziemy zbyt miękcy i będziemy właśnie tak działać. I w tym wszystkim mamy Tuska na granicy, który murem za polskim mundurem wspiera żołnierzy. Obok stał Kosiniak-Kamysz i tam pięknie żołnierze, wspieramy was, chrońcie granic, będziemy robić zaporę za 10 miliardów, że PiS to zrobiło wszystko źle, że to nieudacznicy, że w ogóle ten mur, co zrobili, to lewarkiem w 20 minut się przedostaje przez niego, mówił pan Cezary Tomczyk. A wy żołnierzy Wojska Polskiego wsadzacie do więzienia. Do aresztu, przepraszam, nie do więzienia. I dajecie im zarzuty prokuratorskie. Skandal, hańba i uważam, że Kosiniak-Kamysz powinien zostać zdymisjonowany i podobnie Adam Bodnar do dymisji. Czy tak się stanie? Pewnie nie, ale jedna rzecz mnie jeszcze teraz zastanawia, tak na koniec wam powiem. I przepraszam dzisiaj za ten emocjonalny ton, ale po prostu tego się nie da inaczej komentować, bo przez ostatnie lata nie było takiej sytuacji. Ale jak się okazuje, że to jest mentalność tego rządu, że nie bronić granic, tylko biedni migranci. Dlaczego portal Onet.pl teraz to wypuścił? Na 2 dni przed wyborami. To jest ciekawe pytanie, prawda? Rzetelność dziennikarska?
Oby tak. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, Łukasz Żygadło.